No hej, z tej strony Gucio. Horizon Chase 2 to kontynuacja klimatycznych wyścigów samochodowych rodem ze starych automatów do gier produkcji AquirisGame Studio. Czy druga część daje radę na tle ciepło przyjętej jedynki? Zapraszam do recenzji. Jednocześnie wybaczcie za mój głos, ale jeszcze nie wrócił do siebie po chorobie. Horizon Chase 2 w pewnym sensie nie jest nowością. Gra ukazała się w 2022 roku na systemie iOS, później w 2023 na PC i Switchu, by teraz pojawić się na konsolach PlayStation i Xbox. Ja ogrywałem tę grę na blaszaku, a klucz otrzymałem od studia, ale nie ma to wpływu na moją ocenę tego tytułu. Grałem w Horizon Chase Turbo, czyli w pierwszą odsłonę i bawiłem się świetnie. Co ciekawe, gdyby nie wizyta tej jedynki w PS Plusie, to być może bym po nią nie sięgnął. Tak czy inaczej nasze drogi się przecięły, jedynka wywołała u mnie sporą dawkę nostalgii, bowiem grało się w nią jak na starych automatach w salonach gier. Dwójka zapowiadała się równie dobrze i choć graficznie ten klimat ze wspomnianych automatów trochę gdzieś uleciał, to nadal bawiłem się wyśmienicie. Dwójka to klasycznie dobra kontynuacja. Zachowano tu wszystko, co było dobre i dorzucono coś ekstra. W grze mamy dostępnych kilka trybów rozgrywki. World Tour, czyli swego rodzaju kariera, w której poruszamy się po kilku różnych rejonach świata, takich jak Stany Zjednoczone, Japonia i kilka innych. Po drodze odblokowujemy kolejne wyzwania i samochody, które ekspimy i ulepszamy. Do nich jeszcze przejdziemy. Dodatkowe tryby rozgrywki to oczywiście multiplayer, a także turniej i wyzwania. Nie ma tu nic nadzwyczajnego, to po prostu jeszcze więcej tego samego dobrego ścigania z dodatkowymi nagrodami. W przypadku kariery poziom trudności wzrasta wraz z jej rozwojem. Początek to łatwe zwycięstwa bez większego wysiłku, natomiast im dalej, tym przeciwnicy są szybsi, a my bez odpowiedniego upgrade'u samochodów będziemy mieli niemały kłopot. Do tego dochodzą coraz to bardziej pokręcone trasy, z których łatwiej wypaść, zwłaszcza przy wysokich prędkościach. Te z czasem przyprawiają o zawrót głowy. Poczucie prędkości w tej grze jest kosmiczne i jest to jedna z tych produkcji, która na maksa przetestuje nasz refleks. W grze jest tylko kilka samochodów, ale każdy znajdzie tu coś dla siebie. Wszystkie prowadzą się niemal tak samo. Mówię niemal, bowiem są między nimi drobne różnice. Wpływ na nie mają także parametry, które z czasem ulepszamy. System jest oparty na grindzie. To oznacza, że jeśli macie manię wymaksowania wszystkiego, to czeka was sporo powtarzania wyścigów. Oczywiście model jazdy to czysta zręcznościówka, ale przy tym niesamowicie wciągająca. Wyścigi są szybkie, krótkie, więc nie odczujemy prędko zmęczenia i będziemy chcieli przed snem rozegrać jeszcze jedną rundkę. I jeszcze jedną. I jeszcze jedną? Wiecie, jak jest.
Mapy są bardzo fajnie skonstruowane i w pełni oddają urok miejsc, w których przyszło nam się ścigać. Oczywiście największe wrażenie zrobiła na mnie Japonia, ale Włochy też przyciągały oko. Wszystko jest kwestią gustu, ale dla mnie było mega klimatycznie. Udźwiękowienie też robi robotę. Nie spodziewajcie się tutaj mega zróżnicowanych odgłosów silnika. Nie o to w tej grze raczej chodzi, ale usłyszycie takie smaczki jak inny dźwięk w trakcie jazdy po konkretnym podłożu, na przykład po deskach na moście. Do tego dochodzi muzyka, która świetnie oddaje ducha starych lat dzięki żwawym syntezatorom. Wspomniałem też o grafice. Jedynka bardziej przypominała czasy retro. Tutaj wszystko wygładzono i unowocześniono, ale w niczym to nie przeszkadza, a nawet sprawia, że częściej zawiesimy oko na jakichś ciekawych obiektach, o ile oczywiście damy radę przy zawrotnej prędkości. Jak wspomniałem, grałem w Horizon Chase 2 na PC, ale jest to jedna z tych gier, która świetnie sprawdzi się na handheldach, takich jak na przykład Nintendo Switch. Aquiris Game Studio wykonało kawał świetnej roboty, tworząc jeszcze lepszą kontynuację, zachowując jej niesamowitą grywalność, bo prawdę mówiąc właśnie to stanowi o sile tej gry. Chęć odpalenia kolejnego wyścigu lub poprawienia i tak już wyśrubowanego czasu. Nie wszystko musi być symulatorem. Nie wszystkie wyścigi muszą być jak Gran Turismo. Mogą być też takie jak Horizon Chase 2 i wcale nie oznacza to, że będziecie się gorzej bawili. Jeśli macie bzika na punkcie zawrotnych prędkości i chcecie się zwyczajnie zrelaksować luźną i wciągającą rozgrywką, jest to gra zdecydowanie dla Was. Dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, cześć!